Ukraińska misja w Rzgowie. Chodziło o handel.
Miejsce wizyty wybrano nieprzypadkowo. Centrum Handlowe Ptak współpracuje z ukraińskimi kupcami od początku swojego istnienia. Handlowcy starają się unikać wszelkich zależności od politycznych zawirowań.
Jest to rynek z bardzo dużym potencjałem i nie można się na niego obrażać. Pewne koła mogą się obrażać, ale tu kupcy zadzierżgnęli, że tak powiem, przyjaźnie, które od lat trwają.
Na poprawę stosunków gospodarczych, co zależy od polityków, mają też nadzieję ukraińscy dziennikarze.
Jeszcze mamy dużo problemów, to jest problemy na granicy, to jest problemy z przemytem, to jest problemy złych na razie warunków handlowych, wymiany handlowej pomiędzy Polską a Ukrainą.
Wśród gości byli też przedstawiciele ukraińskich biur podróży.
Наладить отношения чисто туристические. На обмен как и в Украину, так и в Киев, и чтобы туристы ездили в Лодзь, смотрели.
Chciałbym, żeby turyści z Kijowa jeździli do Polski, do Łodzi, Warszawy, Krakowa. Jest bardzo wielu zainteresowanych. To dobry biznes.
Не только Лодзь, Варшаву.
Wizyta ukraińskich gości potrwa do jutra. W tym czasie polska delegacja bierze udział w spotkaniach w Kijowie.
Czas karnawału. Bawili się wszyscy.
Tak dobrego humoru i chęci do zabawy można pozazdrościć. Również pomysłowości w doborze karnawałowych przebrań. Imprezą dowodził Superman, na co dzień ksiądz Piotr Kosmala.
Jak widać, mamy karnawał w pełni. No i o to chodzi, bo patrząc na tych, którzy już widzieli mnie w tym stroju, no nie ma osoby, która by była smutna. Każdy się uśmiecha.
Na gości karnawałowej zabawy czekały miłe niespodzianki. Z entuzjazmem powitano występ dziecięcego zespołu tańca Bałutki. Zorganizowane też zostały liczne konkursy, w tym ten najważniejszy – wybór króla i królowej balu.
Ta inwestycja już dawno za nami. Wokół nowego stadionu Widzewa mamy kilka nowych ulic.
Budowa nowego stadionu Widzewa jest już na tyle zaawansowana, że można przystąpić do przebudowy układu drogowego wokół obiektu. Skorzystają na tym użytkownicy stadionu, ale przede wszystkim mieszkańcy osiedla.
Zaczynamy od ulicy Sępiej i ona jeszcze ostatnie dni lutego bądź początek marca te prace tutaj się rozpoczną na takiej drodze gruntowej, która jest już dosyć mocno zniszczona. Ulica Sępia dobiegać będzie do ulicy Józefa, która także zostaje przedłużona.
Przebudowane zostaną również Tunelowa i Widzewska, a także fragment Piłsudskiego, gdzie powstaną dodatkowe pasy ułatwiające wjazd i wyjazd z ulicy Tunelowej.
Wszystkie ulice będą o nawierzchni asfaltowej, będą chodniki, planujemy sporą Liczbę miejsc parkingowych, to będą miejsca parkingowe dla samochodów osobowych ogólnodostępne. Około 30 takich miejsc w ulicy Tunelowej.
Podobna liczba miejsc parkingowych powstanie także przy ulicy Józefa. Powstanie tam również zatoka na 8 autobusów. Prócz nowego asfaltu i parkingów na osiedlu pojawi się sporo zieleni.
Nasadzamy około 140 drzew. Najwięcej drzew posadzimy wzdłuż ulicy Piłsudskiego, bo tu nieco ponad 40, 30 ulic w ulicy Sępiej, w ulicy Tunelowej. Pozostałych będziemy uzupełniali szpalery, które pozostaną. Takie miejsca, gdzie można te nasadzenia wykonać.
Przebudowa układu drogowego wokół stadionu powinna zakończyć się równocześnie z budową samego obiektu w listopadzie tego roku.